To było głupie serce, ale to już było. Znikło wciąż za nami. Tara. Dobra, cicho.
Zienio, ożarowianka na nas jutro czeka.
Cicho, ja powiem tak.
Gdzie jest y, ogarnięty Andrzej?
Cicho.
Nie damy rady od
Co?
Czekaj.
żarowianki jutro ograć, bo my się na...
Y,
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał.
Opowiedziałbym
O swej miłości, którą przeżyłem.
którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą
Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja miał, opowiedziałbym o swej miłości,
gdyby nie miał, którą przeżyłem sam.
sam.
Ojej!
Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem tam. Ole! A wszystko te czarne
Te czarne oczy, gdybym ja nie miał o swej miłości, którą przeżyłem sam.
o
No i chuj mnie nagrywasz, kurwa. No, no i...
O tym wiesz, ile razy cię spotykam w każdym moim śnie.
Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Ma kamerę i spanuje, no kurwa.
Nie, to cię nie no kurwa. A wszystko...
I nie wiem, jak przy ciebie mógłbym żyć. Daję! Chodź, kochany, czy moja miłość jest dla ciebie dam ci więcej.
Że ty masz miło.
Wracamy na suchą na boisko. No i cicho. No.
I choć tyle się przeżyło, to do przodu wciąż wyrywa moje serce.
Było to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. No, pani fajnie wyszło. Ej,
Szefowa wyszła zaraz na kupie.
Ej, kto wygra mecz za
jeszcze moje królewskie zostało tam.
Trudno, czas minął.
Nie czas minął.
Już kłódka jest za, za, zamknięta,
Grałeś.
Kto
klucz
Ja miałem
wygra mecz?
zginął.
Kto wygra mecz?
na Ibizę jechać, kurwa.
Kto wygra mecz? Cicho.
To wygramy?
Ja! Ja.
Coś, coś Nikoro zostało?
Królewskie.
Już nie ma.
Zajebali. Pan Krzysiu kurwa zajebał.
Ja też.
Szeryf pije królewskie! Nie, żebym go sprzedawał!
Cztery zajebałeś królewskie.
Czekaj, łyka wezmę.
<laughs> Ty chuju pierdolony.
Dobra, cicho.
Zajebał królewskie.
Kto wygra mecz?
Romek!
Promyk! Kto? Promyk! Kto? Promyk, Promyk, Promyk!
Ty się zastał jak kurwa.
To jest pijany mizerka, mizerka, mizerka!
Ja, gdzie, kurwa? Daj Łukasz tego królewskiego.
Godzina piąta, minut trzydzieści,
Nie no.
No pojebało się!
kiedy mamotka dograła, po rezerwy pada wina, a jeszcze dziecko dostało.
O, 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 o.
Nie, nie, panie, tak się zrobiło.
To już
Ja do pociągu pierdolą drzwiami.
Cicho! Stop!
Tak się pożegnał z panami.
Stop! Ej, ja mam pomysł, mam pomysł.
A kto we wrześniu rodzi się, ma stać, ma stać, ma stać.
Zienio, wstajemy, wstajemy.
I kielich swój do ręki wziąć i wypić aż do dna.
Zienio, jebiemy.
Pij do dna, pij do dna, pij do dna, pij do dna.
Bo mi, trzymaj królewskie, bo my ten we wrześniu urodzeni.
O Boże, to kartofle już tak kopali.
Pompa! Czajka, kurwa.
Ja ci zadam, oddawaj mu
Ten.
Dalej, no dalej.
A butelkę podaj dalej. Jak to se nalej, a butelkę podaj dalej.
Wypił to dalej, a butelkę podaj dalej.
Jak będziemy tam jechać samochodem, to
Goczka, budka, goczka, budka, trzeba ją
to będzie...
Osłodzić Maciek szprysa pocałuj.
posłodzić. Nie A, i pompa, kurwa.
Nie będziemy schodzić.
A jeszcze ćwiarteczkę by się kupili.
Dobranoc.
Jeszcze pod karteczkę, jeszcze pod karteczkę.
Jeszcze po ćwiarteczce. Póki pani będzie. A teraz idziemy na kielicha. A teraz będziemy wódkę pić.
Jutro rano na siódmą.
Jutro, jutro o siódmej to Promyk gra!
To od siódmej chłopaki zaczynamy.
Kto wygra mecz? Promyk! Kto? Promyk! Kto? Promyk, Promyk, Promyk!
Ale